I'm sorry that I didn't hit you back when you called my line. Oh, did you even?
A K G stworzyło pierwszy model słuchawek K dwieście czterdzieści w latach siedemdziesiątych i posiadały impedancję rzędu aż sześćset ohm. Przez te kilkadziesiąt lat model ten zdołał zyskać na popularności i wyewoluować do naszych dzisiejszych, obecnie jednych z najbardziej popularnych od A K G serii, zaraz po K dwieście czterdzieści Studio, a mianowicie jest tutaj mowa o modelu K dwieście czterdzieści Mark dwa, który nie oznacza nic innego jak dzisiejszą wersję drugą tych słuchawek, posiadających impedancję rzędu pięćdziesięciu pięciu ohm, co przekłada się na to, że słuchawki są obecnie do dzisiaj produkowane i przez co jest, jest zdecydowanie łatwiej wysterować na obecnych dzisiejszych urządzeniach, takie jak smartfony, laptopy, pecety czy jakiekolwiek inne dowolne urządzenia posiadające złącze na wyjście audio mini jack trzy i pół milimetra lub zwykły klasyczny jack sześć i trzy, niż to miało miejsce lat pięćdziesiąt temu. Zaktualizowany drugi wariant tych słuchawek powstał w dwa tysiące ósmym roku w Austrii, a w dwa tysiące dziewiątym roku produkcja została przeniesiona do Chin. Słuchawki K dwieście czterdzieści Mark dwa są bardzo lekkie, ponieważ ważą zaledwie dwieście czterdzieści gram i są to jedne z najlepszych i najwygodniejszych słuchawek, jakiekolwiek miałem w swoim życiu, ponieważ posiadają jedną z najbardziej przeważających funkcji. Chodzi tu o mianowicie system ergonomiczny, który na potrzeby swojego materiału nazwę ten system załóż i zapomnij, w którym nie regulujemy pałku tych słuchawek ręcznie, tylko słuchawki zakładamy na głowę i one się same automatycznie dostosowywują do głowy użytkownika, co skutkuje tym, że nic nie musimy więcej robić ani ustawiać. Tylko słuchawki rozpakowujemy od samego fabrycznego opakowania, zakładamy je na głowę i już słuchawki mamy gotowe do użytkowania. Co nie ukrywam i cały czas podkreślam, że przez to te słuchawki są jedne z najlepszych i najwygodniejszych, jakie możecie tylko obecnie sobie kupić, ponieważ niezależnie od osoby, czy jest to ktoś od Was z rodziny, wasz znajomy, przyjaciel, pies, kot, czy właśnie ty, są to słuchawki, które zawsze się będą same automatycznie regulowały i dostosowywały do głowy dowolnego użytkownika, które je w danym momencie użytkowuje. Więc jest to moim zdaniem fenomenalne rozwiązanie, proste i intuicyjne udogodnienie. Pamiętajcie jednak, że są to słuchawki studyjne, więc dźwięk w takich słuchawkach jest studyjny. A czym właściwie jest ta studyjność dźwięku w słuchawkach? Chodzi tu mianowicie o to, że są to słuchawki takie, które będą pod stricte zastosowanie studyjne. Mają przeważnie dźwięk bardzo wyrównany, wręcz bym powiedział nawet płaski, ale w pozytywnym tego słowa znaczeniu, czyli nie jest on podkoloryzowany, podbity w sztucznie podbitych, dudniących basach. Dźwięk w takich słuchawkach jest zawsze referencyjny, czyli starający się być jak najbliżej oddać wierność oryginałowi dźwięku, oddawający pierwowzór dźwięku, taki jakim został nagrany faktycznie w piosence w studiu nagraniowym.
Każdy dźwięk, muzyka, gry czy filmy brzmią bardzo czysto, bas też jest, ale bardzo mało odczuwalny, którym nie można w ogóle porównywać go do słuchawek z, na przykład ze stajni Sony, ponieważ takie słuchawki mają się przede wszystkim skupiać na dokładnej pracy z dźwiękiem i montażem do filmów. Więc praktycznie każde szczegóły, jak nie większość tutaj na tych słuchawkach obecnie, usłyszycie. Choć muszę zaznaczyć, że są to słuchawki nauszne półotwarte, więc w porównaniu do takich zamkniętych słuchawek marki Beyerdynamic, dźwięk w takich słuchawkach jest troszkę inny w odbiorze. Mam wrażenie, że w zamkniętych słuchawkach jest łatwiej usłyszeć te najmniej głośne, bardzo ciche dźwięki, drobne detale w piosenkach, które tak na dobrą sprawę nie mają olbrzymiego wpływu na jakość i końcową ocenę odbioru utworu, lecz chciałem o tym przynajmniej tylko przy okazji wspomnieć. Polecam Wam bardzo nabyć sobie słuchawki A K G K dwieście czterdzieści Mark dwa, ponieważ w porównaniu do wersji pierwszej K dwieście czterdzieści Studio niczym się praktycznie dźwiękowo te słuchawki nie różnią. Są to te same identyczne słuchawki, oprócz innego koloru i tym, że w Mark dwa są jeszcze dodatkowe dołączone wymienne welurowe pady, więc mamy tutaj w opakowaniu pady skórzane i welurowe do wyboru, które są bardzo miękkie i przyjemne dla ucha. W zestawie mamy jeszcze dwa kable mini jack na mini X L R, w tym jeden skręcony i jeden długi trzymetrowy prosty. Oczywiście mamy też dołączony przekręcany adapter na dużego jacka. Cena takich słuchawek na dzień dzisiejszy, jak ten materiał nagrywam, waha się w granicach trzystu pięćdziesięciu złotych, choć zaznaczam, że to też zależy od tego, gdzie je kupicie. Choć mimo wszystko uważam, że cena takich słuchawek jest adekwatna do stosunku ceny do jakości. Jest to jeden z najbardziej popularnych od wielu lat na świecie modeli słuchawek A K G, gdzie moim zdaniem modele takie jak K dwieście czterdzieści są fenomenalną ikoną wśród słuchawek i zaręczam Was, że jeśli będziecie takie słuchawki używać zgodnie z ich przeznaczeniem, czyli tylko u siebie w domu i nigdzie na zewnątrz, bo jak sama nazwa wskazuje, są to słuchawki studyjne, to takie słuchawki Wam spokojnie wystarczą na parę ładnych lat, jak nie więcej. A jeśli macie w swoim domu jakiegoś pupila, który mógłby Wam pogryźć lub przeciąć w takich słuchawkach kabel, to zawsze możecie sobie po prostu taki kabel wymienić i słuchawki nadal Wam będą działały. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie mojej recenzji. Mam nadzieję, że Wam się spodobała. Do zobaczenia w kolejnych moich materiałach. Trzymajcie się, na razie i cześć.